Dbanie o zdrowie zaczyna się od regularnych badań. Właśnie w trosce o zdrowie kobiet jedna z bełchatowskich firm włączyła się w obchody miesiąca świadomości raka piersi. Co ważne, badania można było zrobić bez konieczności odkładania obowiązków zawodowych.
Trwa Różowy Październik, miesiąc profilaktyki raka piersi, dlatego dzisiaj na terenie naszego zakładu w ramach inicjatywy prozdrowotnej, profilaktycznej pojawił się mamobus i kobiety pracujące w Majami mogą wykonać bezpłatne badanie mamograficzne w godzinach pracy.
Majami to kobieta, tak można powiedzieć. osiemdziesiąt sześć procent naszych pracowników, pracownic w zasadzie to kobiety. Zarząd, a przede wszystkim właściciel i prezes zarządu to kobieta, dlatego stąd ten pomysł. Wiemy, jak, jak ważna jest profilaktyka raka piersi, piersi, a Różowy Październik to jest idealny moment, żeby właśnie takie badania wykonać.
Akcja spotkała się z dużym zainteresowaniem i pozytywnym odbiorem wśród zatrudnionych.
Każdy, kto chce i kto czuje taką potrzebę, żeby, żeby się przebadać, mógł się zapisać. Oczywiście w wieku od czterdziestu do bez ograniczenia mógł się zapisać i to badanie dzisiaj będzie wykonywane.
Jaki odzew? Pracownice chętnie się zapisywały?
Tak, zdecydowanie tak, chociaż na początku z taką pewną dozą nieśmiałości, ponieważ jest to dosyć inwazyjne badanie, tak, więc na początku troszeczkę się zastanawiały nad tym, natomiast po całej akcji, inicjatywie działu H R uświadamiającej, jak ważne jest to badanie, odzew jest bardzo duży.
Pomysłodawcy akcji podkreślają, że inicjatywa ma na celu zwiększenie świadomości na temat znaczenia regularnych badań profilaktycznych i zachęcenie do dbania o swoje zdrowie, a już w listopadzie kolejne działania, tym razem dedykowane panom.